Kto cię dzisiaj? Siema, nygusy. W dzisiejszym odcinku coś takiego mniej budżetowego, znaczy bardziej budżetowego, czyli mniejszy price. Kosteczki poniżej 100 zł od Argento, czyli jak dobrze wiecie, Funke. Mamy tutaj trzy kosteczki. Wszystkie są w podobnych cenach. Gramatura różna. Tutaj jest gramaturka 325, tu jest 325, tutaj jest 287,3 grama mieszaniny. Każda z tych wyrzutni jest z roku 2022. Tutaj mamy wyrzutnię Akira AC30, myślnik 13, myślnik 10, 13 strzałów, 21 sekund, kaliber 30 mm. Lont podstawowy, lont rezerwowy. Coś tam szeleści. Następna wyrzutnia jest to Capri. Capi. Capi mi z ryja. Kaliber 30 mm, 13 strzałów, 21 sekund strzelania i tyle. AC30, myślnik 13, 44. Lot rezerwowy też jest. No i ostatnia to jest Expression. Expression. Czyli... O, sypie się zdrowo. Andrzej, będziesz odpalał. Kaliber 30 mm, 13 strzałów, 21 sekund, AC 30, myślnik 13, myślnik 18. Lont rezerwowy jest jak najbardziej. Funke Fireworks China. Funke Fireworks China? Ciekawe, mają swojego tego? Ale tam się sypie. I każda z nich kosztuje od 60 do 80 zł. Oczywiście przed Sylwestrem może cena pójść i do góry. I to tyle. Kanał na YouTubie Machony bez spiny. Polecam. Polecam Was także mojego Instagrama machony69 i sklepy z fajerwerksami. Pewnie Wam się tutaj wyświetli. A jak nie, to w opisie. Zobaczmy, czy te kostki potrafią. Co jest, żono? Dobra, jak nie zapomnę, to sobie zrobię zdjęcie na miniaturkę. Wytnę. A jak zapomnę, to zapomnę. Yo, yo! Yo, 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 yo! Wielkie yo!
Robić zdjęcie?
Nie, bo wytnę sobie, zrobię stop klatkę z tego. Andrzej chyba za nie mógł, a więc odpalamy obiektyw. Uwaga. Obiektyw szerokokątny, więc damy radę. Jest zimny, arktyczny wiatr. Expression! Odległość mniej więcej nagrywania będzie do 15 metrów. Uuu, Hatimoto! Wow! Piękny krok.
Ładny bas. Piękna. Powiem wam tak. Piękna, trzeszcząca kometa. Piękny, duży crackling. To był taki crackling bardziej jak trzeszczenie. No, nagrywam z odległości może maks 15 metrów, no bo daleko nie ucieknę, ale obiektyw szerokokątny. No finału nie ma, ale jest ląd rezerwowy, więc do pokazu jak najbardziej się nada. Bardzo fajna kosteczka, podobała mi się. Miała dobry basik, miała naprawdę bardzo fajny basik. 60-80 zł. Powiem wam, na taką ósemeczkę zasługuje. Teraz capri. Capri, capri, capri. Piękna mina niebieska. Wow! To nie w samochód! Wow! To mój samochód jest! <laughs> Mimo to, iż się przewróciła, bo nie mam czym jeszcze obstawić. Mimo to, iż się przewróciła. Piękna, ładna mina. Fajny taki pomarańczowo-czerwony ogon, ciągnący się, raczej złoty bardziej. I zielone efekty. Ale się wywróciła, ładnie skakała. Ładnie skakała, pierdzielona. Dobrze, że nie w samochód. To byłyby jajce. Dobra, teraz z dwóch już mogę jakoś... Co to za płytka? Z dwóch już jakoś mogę obłożyć. Coś z tego może będzie. No i na sam koniec Akira. Tamta mi się średniej podobała, czyli daje takie 7 z minusem. Dodatkowe atrakcje nie wchodzą w grę. Efekt Go. Ładny niebieski. Patrz na miny. Ładna. Dla miłośników efektu Ghost. Tylko szkoda, że nie ma finału. Ogólnie jak ją oceniam? Efekt Ghost nie był zły, ale za nim za bardzo aż tak nie przepadam. Niebieska mina i niebieskie efekciki.
Są bardzo fajne. 7 z plusikiem w tej cenie mogę dać. Zostawcie w komentarzu, jak wy je oceniacie, która wam się najbardziej podobała. Według mnie najlepsza to była Expression. Expression, no bardzo fajna. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, a mi łapa marznie i dostałem pijackiej czkawki. Patrz ta! Wyrzutnia Capri. Nie pamiętam, która to była, w jakiej kolejności odpalana, czy druga, czy trzecia. Ale jeśli to była druga, no to jest przyczyna, czemu się wywróciła. Widzicie, nie ma glinek. Sabotaż! Sabotaż!